Cześć, to Diana z Bardziej Lubię Książki Niż Ludzi i dzisiaj zapraszam Was na kolejny film na zamówienie. Pokazywałam Wam już książki z zielonymi okładkami, a na pytanie, czy puszczać w święta film, czy nie, zażyczyliście sobie opowieść o książkach najśmieszniejszych, jakie przeczytałam. Nie jest to łatwy temat z kilku powodów. Po pierwsze, okazało się, że ja nie czytam za dużo komedii, w zasadzie w ogóle. Jeżeli już, to zdarzają się jakieś akcenty humorystyczne w innych gatunkach, które lubię. Po drugie, wiecie, poczucie humoru jest bardzo indywidualną sprawą i to, co śmieszy mnie, nie musi śmieszyć kogoś innego. No i po trzecie, jest jeszcze czarny humor, który ja uwielbiam, a niekoniecznie on do wszystkich trafia. No i na początku chciałam Wam opowiedzieć w ogóle o śmiesznych książkach, jakie znam. O Szekspirze, który śmieszy do łez, jeżeli tylko damy mu szansę. O wspaniałym paragrafie dwadzieścia dwa, o Terrym Pratchetcie, o książce Ostatnie dni królika, na której śmiałam się i płakałam jednocześnie. Ale ostatecznie jestem tutaj po to, żeby namawiać Was do czytania książek popularno-naukowych i pomyślałam, że to będzie doskonała okazja do tego, żeby zrobić listę najśmieszniejszych książek właśnie popularno-naukowych. Opowiadanie o nauce wcale nie musi być śmiertelnie poważne. I zacznę od polskiej królowej statystyki, czyli Janiny Daily. Jeżeli jeszcze jej nie znacie, to polecam zajrzeć na Facebooka albo na Instagram. Janina jest autorką książki Statystycznie rzecz biorąc, czyli ile trzeba zjeść czekolady, żeby dostać Nobla. Umówmy się, nie postrzegamy statystyki jako najśmieszniejszej rzeczy na świecie i tu właśnie wchodzi Janina cała na biało i mówi nam, że hej, ale statystyka jest fajna i ja wam to udowodnię. I naprawdę to robi. Nie dość, że polubicie statystykę, dowiecie się mnóstwa przydatnych rzeczy, ale też mnóstwa nieprzydatnych, bo poznacie na przykład człowieka krzesło i kota, który kochał tureckie disco i będziecie się też śmiać przez większość czasu podczas lektury. Jeżeli chodzi o książki popularno-naukowe, to ja mam kilku pisarzy, których uwielbiam i wśród nich jest Mary Roach. Ona napisała sześć książek o trupach, kosmosie, seksie, duchach, układzie pokarmowym, a najnowsza jest o wojnie. I mimo takich wydawałoby się poważnych i trudnych tematów, ona przedstawia je w sposób rzetelny, ale też bardzo taki lekki i humorystyczny i myślę, że jej poczucie humoru nie trafi do wszystkich, ale warto sprawdzić na sobie, a może właśnie do Was trafi. No i ostatnie odkrycie, Jennifer Wright, dzięki oczywiście serii Zrozum, mamy jej dwie książki, Co nas nie zabije, największe plagi w historii ludzkości i Nie żyli długo i szczęśliwie, największe rozstania w historii. I znowu, ja należę do czytelników, którzy chichotali przez cały czas czytania tych książek, natomiast wiem, że niektórym tak częste żarty przeszkadzały. Ja jestem fanką opowiadania o historii w taki sposób żartobliwy, myślę, że to po prostu trafia do człowieka, można dzięki temu więcej zapamiętać i zobaczyć, że historia to nie tylko wielkie wydarzenia, ale przede wszystkim ludzie. Jest jeszcze też wspaniały Nie mamy pojęcia, przewodnik po nieznanym wszechświecie. To jest książka o fizyce i ja naprawdę nie pamiętam żadnej popularno-naukowej książki z fizyki, przy której tak bardzo bym się śmiała. Znajdziemy w niej na przykład przedstawienie zjawiska rozszerzania się wszechświata poprzez analogię ciastka z rodzynkami, pojawia się Cthulhu i potwór spaghetti, Lamo Tornado, argentyńska telenowela i koty, bo przecież żadna książka o fizyce nie może się obejść bez kotów. Do tego dochodzą komiksowe ilustracje i mamy książkę idealną na początek przygody z tego typu literaturą. W podobnym stylu są też książki Randalla Munroe, What If, a co gdyby i How to, Jak. Randall dał się poznać jako autor, który ma bardzo duże poczucie humoru, a do nauki podchodzi z dystansem i luzem. W What If mogliśmy dowiedzieć się na przykład, co by się stało, gdyby wszyscy mieszkańcy Ziemi stanęli obok siebie, podskoczyli i jednocześnie spadli na ziemię, a w How to zastanawiamy się nad tym, jak chętnie przyznajemy się do tego, że czegoś nie wiemy. No bo przecież duża część ludzi wstydzi się swojej niewiedzy, a zupełnie niesłusznie, no bo przecież nie ma takiej osoby na świecie, która by wiedziała wszystko i uczenie się nowych rzeczy jest wspaniałe i powinniśmy do tego dążyć jak najczęściej. No i autor zastanawia się, jak odróżnić dobre pomysły od złych, daje do tego bardzo fajny, humorystyczny komentarz i naprawdę bardzo polecam te książki. Jest też jeszcze Bill Bryson, który mnie zawsze rozśmiesza. Bill pisze takie książki podróżnicze, popełnił też kilka popularnonaukowych. Na kanale znajdziecie film o jego książce Ciało, instrukcja użytkownika. Jest ogromnym erudytą, czytanie jego książek to jest wielka przyjemność. No i do tego ma ogromne poczucie humoru, ale specyficzne, bo jest takie dosyć cięte, ironiczne. Jest to często czarny humor, dużo kpi, bezkompromisowo opisuje rzeczywistość, punktuje wady, pokazuje słabości i jeżeli ktoś lubi taki humor, no to Billa Brysona pokocha od razu. Kolejnym autorem, którego bardzo lubię, jest Richard Wiseman. Najciekawsze w nim jest to, że jest psychologiem, ale też iluzjonistą. Zajmuje się krytyczną analizą przypadków zjawisk paranormalnych, bada różne zagadnienia z pogranicza psychologii, zajmuje się na przykład oszustwem czy szczęściem. Po polsku mamy cztery jego książki, ale napisał też książkę, która by idealnie pasowała do dzisiejszego tematu, Laugh Lab, czyli naukowe poszukiwanie najśmieszniejszego żartu na świecie. Jego książki mają w sobie mnóstwo wiedzy, ciekawostek i są lekkie i zabawne i bardzo polecam. I w podobnym stylu są też książki Toma Hodgkinsona. Mamy do wyboru cztery tytuły i może one nie są jakoś dziko śmieszne, ale mamy podane ciekawe zagadnienia w bardzo lekkiej i humorystycznej formie, więc polecam. Zwłaszcza jak być leniwym, można się zainspirować. I na koniec jeszcze trzy książki. Ostatnio mnie rozbawiła książka Kiedy umrę, zjesz mnie kocie. Wydaje się, że o śmierci raczej nie pisze się w sposób zabawny, a jednak można. Autorka jest przedsiębiorczynią pogrzebową, prowadzi też kanał na YouTubie, a w książce odpowiada na pytania o śmierć, które zadały dzieci. I to jest naprawdę genialna lektura, bo pada na przykład tytułowe pytanie o to, czy nasze koty zjedzą nas po śmierci. Dowiemy się na przykład, co się stanie, kiedy ktoś umrze w kosmosie, czy można sobie zatrzymać jako ozdobę czaszki zmarłych rodziców. Pojawiają się też pytania dosyć abstrakcyjne, takie czy po śmierci będziemy robić kupę, albo czy możemy zostać pochowani w tym samym grobie co nasz chomik, ale inne są też bardzo konkretne i życiowe, no bo na przykład skoro jemy martwe kurczaki, to dlaczego nie jemy martwych ludzi, albo co się stanie, kiedy cmentarz się zapełni. Muszę wam jeszcze opowiedzieć o autobiografii Richarda Feynmana. Pan raczy żartować, panie Feynman. O nim nie jestem absolutnie w stanie opowiedzieć krótko, bo to była niesamowita postać. Może tylko wspomnę, że uznano go za jednego z dziesięciu najwybitniejszych fizyków wszechczasów, ale przy tym był człowiekiem z ogromnym poczuciem humoru i talentem do wyjaśnienia trudnych rzeczy w przystępny sposób. I ta jego autobiografia jest świetną, absolutnie świetną lekturą, z której można wiele wynieść, a i żartów też jest całkiem sporo. I na sam koniec chciałabym wam zostawić książkę Mikołaja Golachowskiego, Czochrałem antarktycznego słonia. Autor jest biologiem, dwukrotnie zimował na polskiej stacji antarktycznej, jest przewodnikiem, no i generalnie w Antarktyce czuje się jak w domu. Jego książka <laughs> rozbawiła mnie do łez, a jednocześnie wiele się z niej dowiedziałam i wciskam ją naprawdę każdemu. Do tego Mikołaj Golachowski napisał też dwie książki dla dzieci, Pupy, Ogonki i Kuperki oraz Gęby, Dzioby i Nohale, które są Bardzo zabawne. No, wśród dzieciaków oczywiście największym powodzeniem cieszy się ta o pupach. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że znaleźliście ciekawe tytuły dla siebie. Bardzo zachęcam do czytania takich książek. Wiadomo, nie wszystkich śmieszy to samo, ale generalnie chodzi o to, że nauka nie musi być super poważna i nudna. Dzięki za obejrzenie. Jak zawsze zachęcam do wsparcia w postaci łapek, komentarzy i udostępnień filmu dalej. Możecie pisać w komentarzach kolejne pomysły na kolejne filmy na zamówienie. Subskrybujcie kanał, żeby nic Wam nie umknęło i do usłyszenia. I pamiętajcie, w książkach jest więcej.